Witam, 28 kwiecień. Przed majówką wypad na zrzuciki i coś leży. Zobaczymy. Jest. Zobaczcie. I to stary. Stary zrzut. Ale jaka tyka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątak, jaki wielki. No coś pięknego. Ja nie sądziłem, że coś jeszcze się dzisiaj już takie zielsko dało. Zobaczcie. Ale petarda. Proszę bardzo. Piękna. O, stary byczek, płaska róża. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątak. No, fajny, fajny. Super. Super. Szukamy dalej. Ja.